Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siemanko wam wszystkim. No i mamy czwarteczek 25 tygodnia zwykłego, rok pierwszy. Czytamy teraz księgę proroka Aggeusza. Jego imię może pochodzić od terminu Hag, czyli święto, uroczystość. Być może ten prorok urodził się w jakieś święto. Nie wiadomo. Nie wiadomo też, czy on przybył z grupą repatriantów, czy urodził się na obczyźnie, czy urodził się w Palestynie. Niewiele o nim wiadomo. Ale to, co wiadomo, to to, że zaczął prorokować w drugim roku rządów Dariusza, czyli to jest około 520 rok przed naszą erą, przed Chrystusem. No i tak jak czytaliśmy księgę Ezdrasza <clears throat> przez parę dni, no to Ezdrasz, Nehemiasz to około 120 lat mniej więcej występują po proroku Aggeuszu. Tak jak Aggeusz występuje mniej więcej 18 lat po przybyciu pierwszych repatriantów do Jerozolimy, no to od Aggeusza do samego Nehemiasza mamy nawet ponad 120 lat, a do Ezdrasza troszeczkę, troszeczkę mniej. Czyli tutaj co najmniej te 100-120 lat mamy różnicy pomiędzy Aggeuszem a Ezdraszem i Nehemiaszem. I cóż czytamy u proroka Aggeusza? Ano, prawdopodobnie okazuje się, że ci, którzy wrócili z wygnania z Babilonii, niechętnie zabierali się do pracy przy odbudowie świątyni, no bo najpierw uważali, że trzeba tutaj no, zabezpieczyć sobie jakiś byt, tak? Żeby tutaj jakieś względy ekonomiczne mieć zabezpieczone, jakieś zaplecze i dopiero wtedy zaczną odbudowywać świątynię. No i właśnie w takim kontekście występuje prorok Aggeusz. No i mówi, że no nie wydaje się wam, że jak wam się wydaje, dlaczego macie takie słabe plony? Dlaczego nic wam nie chce rosnąć? Dużo siejecie, mało zbieracie, jecie, nie nasycacie się, pijecie, dalej pragniecie, próbujecie się odziać, a jest wam zimno, tak? Ten, kto pracuje jako najemnik, no to tak jakby zbierał kasę do dziurawego mieszka. Skąd to się wszystko bierze? Jak wam się wydaje? No i właśnie tutaj Aggeusz upatruje tej słabej strony ekonomicznej w tym, że no właśnie Panu Bogu nie jest oddawana cześć taka, jaka mu się należy. No i że ludzie nie mają jego błogosławieństwa. No bo zamiast go mieć na pierwszym miejscu, no to go nie mają na pierwszym miejscu. No i stąd właśnie nie mają błogosławieństwa. Jak nie ma Bożego błogosławieństwa, to nie ma plonów, nie ma jedzenia, nie ma odzienia. I tyle. I tak to w bardzo takiej prostej ekonomii, tak to nazwę. Aggeusz widzi tutaj te niepowodzenia Izraelitów, którzy niedawno wrócili z wygnania babilońskiego. No to mówi, co macie robić? No dawajcie, odbudujcie tę świątynię, wznówcie kult, a zobaczycie, czy wam nie pobłogosławię. No bo na pewno wam pobłogosławię, tak? Ale musicie ustawić sobie najważniejsze rzeczy na pierwszym miejscu. No i w sensie duchowym, kochani, cóż ta księga i cóż to proroctwo znaczy dla nas? No w sumie to samo. To samo, czyli że tę świątynię Pana Boga mam budować i On ma być na pierwszym miejscu i zadbać najpierw o sprawy Boże, a później Pan Bóg na pewno nie omieszka udzielić mi tego wszystkiego, co jest mi potrzebne. Tylko też tutaj pamiętajcie z tym zastrzeżeniem, to, co jest mi potrzebne, Pan Bóg mi udzieli. Przecież głupoty jakieś nie będzie mi Pan Bóg udzielał. Wszystko to, co jest mi potrzebne, to tego mi udzieli. Tylko, no właśnie, trzeba najpierw Pana Boga postawić na pierwszym miejscu i razem z Nim rozeznawać, co jest mi tak naprawdę potrzebne. No i drugie czytanie. Mamy Ewangelię Łukasza, sobie dalej czytamy. I mamy ten fragment o Herodzie, który pragnie zobaczyć Pana Jezusa. To jest taki spoiler Łukaszowy co do tego, no właśnie, jak to Pan Jezus spotka się z owym władcą już w Jerozolimie w przeddzień Paschy. Także tutaj już Łukasz nam zaznacza, że no, na pewno takie spotkanie się odbędzie, że Herod bardzo by chciał Jezusa zobaczyć i rzeczywiście tak będzie. Właśnie w ten piątek przed Paschą. Kim jest ten człowiek, tak? No bo Herod widzi, że donoszą mu uprzejmie różni jego słudzy, że tutaj jakiś jest nauczyciel, który działa wiele cudów. No i pragnie go zobaczyć. Warto też sobie popatrzeć, jakie to właśnie komentarze towarzyszą misji Jezusa. Jedni mówią, że to Jan Chrzciciel zmartwychwstał, jedni mówią, że tu Eliasz przyszedł, a jedni uważają, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. No i w sumie rzeczywiście ta opinia o Jezusie w szerokich masach taka była, bo przecież sam Jezus, jak zadał pytanie swoim uczniom, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego, no to w sumie tak samo odpowiadali. Albo w bardzo podobny sposób. No właśnie. Ale tutaj to pytanie Heroda, kim właśnie jest Jezus, no w sumie się nie rozwieje przy tym spotkaniu w czasie Jezusowej męki i w tych wszystkich przesłuchań, bo Herod zasypie Jezusa różnymi pytaniami, będzie pragnął zobaczyć jakiś cud przez niego zdziałany i nic z tego wszystkiego się nie dokona, nic z tego się nie stanie. No i wtedy Herod właśnie wzgardzi Jezusem. No, to jest taka scena dosyć trudna. Jezus nic nie mówi. No właśnie, to do rozpatrzenia. Może jeszcze będzie czas, żeby troszeczkę szerzej na ten temat porozmawiać. Dobrze, kochani. To jak na razie tyle. Wszystkiego Wam Bożego i na razie.